Nauczanie domowe. Dziesiąta niedziela zwykła. Ewangelia według świętego Marka, rozdział trzeci, wersety od dwudziestego do trzydziestego piątego. Tytuł: Walka z mocarzem.
Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili, ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach. Jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest z sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze, posłali po niego, aby go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli, oto twoja matka i bracia na dworze szukają ciebie. Odpowiedział im, któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących dokoła niego rzekł, oto moja matka i moi bracia. Bo kto pełni wolę Bożą, ten jest bratem, siostrą i matką. Skupmy się dziś na tym oskarżeniu, które pojawia się względem Jezusa. Oskarżeniu o to, że Jezus posługuje się siłami zła i wykorzystując siły zła czyni cuda i znaki. W odpowiedzi na to Jezus walkę duchową przedstawia jako pojedynek między wrogimi wojownikami. Jest to potyczka na śmierć i życie i nie ma tutaj jakiejś możliwości uniknięcia jej. Uniknięcia, które pozwalałoby pertraktować, spróbować przejść obojętnie Tutaj wyraźnie Jezus pokazuje konieczność takiego stawania do walki, która ma się zakończyć pokonaniem przeciwnika. Widzimy w opisie, który Jezus nam przedstawia, takie trzy elementy. Konfrontację, samą walkę, związanie przeciwnika, zwycięstwo i zabranie łupów, ograbienie jego domu. I nie ma wątpliwości, że Jezus stawia się właśnie w takiej roli. Roli kogoś, kto stanął do walki, związał przeciwnika i łupy wydobył z jego domu. Przyjście Syna Bożego na ziemię jest właśnie stanięciem do takiej konfrontacji. Związanie przeciwnika to wszystkie czyny, które były skierowane przeciwko zasadzkom szatana, przeciwko jego knowaniom i przeciwko jego zamysłom. Syn Człowieczy przyszedł na ziemię, aby zniszczyć dzieła diabła. To wyraźnie jest Jezusowa myśl i wyraźnie wskazówka co do celu pojawienia się Syna Bożego, jego świadomego stawania w kontrze do szatana. Widzimy to zarówno w momentach, kiedy Jezus uzdrawia i uwalnia. Widzimy to w momencie, kiedy Jezus oddaje życie i zmartwychwstaje. Widzimy to, gdy Jezus zwalcza wszelką pokusę nieposłuszeństwa woli Ojca. Kiedy zły chciałby Jezusa nakłonić do tego, żeby on nie realizował woli Ojca, żeby przestał być posłuszny, choćby w minimalnym stopniu, choćby w minimalnie przekroczonym Bożym nakazie. Patrząc więc na Jezusa, słuchając Go, rozumiemy, że my stajemy również do tej walki, że my również jesteśmy uczestnikami tego starcia. Więc wydają się dziwne takie teorie wygłaszane przez niektórych ludzi, w których pobrzmiewa jakaś próba układania się z szatanem, jakaś próba zlekceważenia tej walki, która jest walką zwycięską dzięki Jezusowi, ale walką, która nas wysiłku wiele kosztuje. Więc chcąc nazwać to po imieniu te niewłaściwe teorie, trzeba powiedzieć, że po pierwsze, próby układania się z szatanem są zawsze klęską dla człowieka.
Największą klęską jest to, gdy człowiek zgadza się na działanie szatana w sobie, wprost zgadza się, bo grozi to opętaniem. Dopowiedzmy, wiele osób mówi, czy ja nie jestem opętany, bo widzi w sobie jakieś dziwne poruszenia, jakieś wydarzenia, które mają miejsce w jego życiu. Jeśli nie było takiej zgody wprost na współpracę z szatanem, na działanie szatana w nas, to najprawdopodobniej te osoby troszkę sobie wmawiają opętanie. Oczywiście walka istnieje i szatan może mieć jakiś wpływ w człowieku, ale nie oznacza to bardzo często opętania. Te osoby łatwiej na przykład uznają, że są opętane, niż przyznają, że mają jakieś objawy choroby, na przykład psychicznej. I dlatego trzeba zawsze podchodzić z dystansem do takich stwierdzeń, że ktoś jest opętany albo uważa, że jest opętany. Po drugie, próby uzyskania informacji od szatana zawsze stają pod znakiem zapytania. Na przykład jakieś takie modne wsłuchiwanie się w głos szatana w czasie egzorcyzmów. No wiemy, że on jest ojcem kłamstwa. Nie wiemy, czy to, co mówił, jeśli mówił, to jest prawdą czy fałszem. Czy on nie chce ciągle zwodzić tego, który modli się, który słyszy jakiś głos. Zatem patrząc na Jezusa, kiedy On dokonuje egzorcyzmów, Jezus nigdy, nigdy nie pozwolił złemu mówić. Nigdy na słowa złego nie zwracał uwagi. Jezus nakazywał i zły zawsze musiał słuchać, nawet jeśli słyszymy dialog Jezusa ze złym w czasie tych egzorcyzmów biblijnych, to Jezus zawsze rozkazuje. I po trzecie, lekceważenie przeciwnika jest lekkomyślnością. Jezus ostrzega przed bagatelizowaniem szatana. Patrząc na to, możemy powiedzieć, konfrontacja i walka zawsze jest naszym udziałem. Nie oznacza to, że mamy szatana dopatrywać się za każdym najbliższym zaułkiem, ale musimy brać to pod uwagę. Podsumowując, zwycięstwo należy do Chrystusa i do nas, bo do Chrystusa przynależymy. Nie lekceważymy złego, ale wiemy, że zawsze jest to walka.
Chrystus jest większy od złego, a zatem przy Chrystusie jesteśmy bezpieczni. I po trzecie, modlimy się codziennie o Bożą pomoc na tym odcinku walki. Zbaw nas od złego. To jest ostatnie wezwanie modlitwy Ojcze Nasz, która uczy nas, że walka istnieje, nie mamy się jej bać i mamy iść do zwycięstwa. Niech Ci w tym zwyciężaniu błogosławi On sam, Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.